Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra. Witam po przerwie, można powiedzieć cztero, pięciodniowej. Niestety mm, była taka sytuacja, że ciąłem patyki w piątek, skończyłem wcześniej pracę. W sobotę cały dzień mi zeszło. Okazało się, że mnie trochę zawiało. W niedzielę leżałem w łóżku, dzisiaj też nie byłem w pracy, ale próbuję coś dla was nagrać, żeby coś było na... Miałem coś pisać na społeczności, ja sobie myślę, nie wiadomo, czy w ogóle ktoś to czyta. Więc taka krótka informacja, że oprócz tego, że dwa dni byłem zajęty pracą, to potem dwa dni chorowałem. Grypa, można powiedzieć taka bardziej trochę temperatury i ból kręgosłupa. Podczas cięcia patyków ściągłem po prostu polara i byłem w samej koszulce, a wiatr wiał i człowiek, wiadomo, był spocony trochę, no i przewiało. Jakbyście czasem słyszeli, że wciągam nosem katar, to się nie przejmujcie, bo jeszcze nie przeszło mi do końca, więc dobrze, ale wracając do gry Papers, Please, myślę, że zaczniemy od tego dnia, bo przeszliśmy daleko, to jest ostatni dzień. Nie pamiętam w sumie, co się działo, więc może z jednej strony dobrze, a z drugiej strony źle. Ciężko to ocenić, ale myślę, że trzeba iść na żywioł, próbować, bo jest tutaj widać dużo rozwiązań w tej grze, więc myślę, że zawsze jakaś satysfakcja z gry będzie. Finanse dziewięćset sześćdziesiąt pięć, liczebność rodziny dwa, ilość żetonów jeden. Lokata. Nie wiem, co to są te żetony, no ale trudno. Historia Arstotzki w obrazach i przede wszystkim słowach. I do pracy. O, witajcie inspektorze. Jak zdrowie dopisuję? Mam do was kilka pytań. Ministerstwo Informacji. Sądzimy, że podejrzana grupa próbuje wszcząć zamieszki. Uważamy, że niektórzy jej członkowie prze... Dlatego rozmawiamy. Czekajcie. To symbol tej grupy. No to od razu ci mogę to dać. Mm.
<laughs> Zostaliście aresztowani z powodu kontaktów z niewłaściwymi środowiskami. No. Nie. Ministerstwo Informacji skontroluje wasze ostatnie działania. Niech żyje Arstotzka. Dobrze, ale... Yy... Czekajcie, bo my możemy teraz odpalić ten sam dzień i możemy z nim tylko porozmawiać. Nie musimy nic mu pokazywać, nie? To też jest jakieś wyjście. Ale mnie zaskoczył gościu z rana. Witajcie, inspektorze. Jak zdrowie dopisuję? Mam do was kilka pytań. Hmm. Dobra. Wszcząć zamieszki. Uważam, że niektórzy jej członkowie przebijają się przez ten punkt kontrolny, dlatego rozmawiamy. Widzieliście może coś takiego? To symbol tej grupy. Tak. Bardzo dobrze. Ta grupa jest bardzo niebezpieczna. Jeśli zauważycie coś niepokojącego, zgłoście to natychmiast. Czyli można było z tego wyjść właśnie w ten sposób. Yy, przyjeżdżam, by dołączyć do męża. Zgoda na wjazd. Dobra, Alaska, to co byśmy ci pierwsze sprawdzili? Ważna do... Data by się sprawdzała. Pobyt, imigracja, bo przybywa do męża. To by się zgadzało. Tu data też, tu Singleton wydano. Kobieta Alina Garcia, Garcia Alina. W sumie chyba nie skłamałaś. Dobra. Nie wiem, czy ryzykuję, czy nie, ale...
Przyjeżdżam do pracy. Ale jeszcze do tej baby, co poszła już, to tak mi się zdawało, że to się nie zgadzało. Dobra, ta co? Przyjeżdża do pracy przez kilka dni. Okej. Okay. To tak, trzeba tu wszystko sprawdzić. Jaman Samanel. To by się zgadzało. Termin tu masz ok, więc tutaj sprawdzamy wizę wjazdową. Samanel, Samanel, Jaman, Jaman, ok. To by się zgadzało, data by się zgadzała. Pobyt, dwa miesiące. Cel, praca. Tam było kilka dni. Czekajcie. Jestem, jestem. Musiałem sobie smarkać nos. Dobra. To by się zgadzało, to by się zgadzało. Dobra, laska, wiesz co? To ci oddam. Według mnie jesteś czysta. Mam nadzieję, że nie będzie upomnienia. Nie, no znowu długość. W sumie tak, kilka dni, a ona tam... Ten dziwnie wygląda, ale to jest arastowski dowód osobisty, czyli gościu z, Arostoc... z Arostoczki. dziewięćdziesiąt dwa, dobra. Yy, sprawdzamy cię. Dane zgodne, ok. Imię, nazwisko, widzę, że się zgadza. Płeć mężczyzna, zdjęcie się zgadza. Data. No, tego nie mam z czym sprawdzić, bo jak oni mają dowód, to w dowodzie nie mają. Dobra. Dajcie mi wizytówkę wszystkim, na przykład inżynierom, wrócę za kilka dni. Okej, dobra. Zakłady budowlane. No, na taką współpracę mogę się zgodzić.
dwanaście tygodni, trzy miesiące, dobra, okej, to by się zgadzało. Data się zgadza. R P J trzy D P C F N D, to by się zgadzało. Johan Rasmussen, Rasmussen Johan, mężczyzna, Enkio. Nie mam się do czego przyczepić. Nara. No w sumie zdjęcie trochę inaczej wyglądało, mi się wydaje. <laughs> Mówiłem? Dobra. Ile dostaliśmy? pięć kredytów. Trudno. Ale przynajmniej żeśmy chyba zrobili dzisiaj już jedno to. Tranzyt kilka dni. Tranzyt dwa dni. Dobra, to się zgadza. A T W B O G P N G. Dobra. Bo wiecie co, tu w czym jest problem? Że tu nam leci czas. I ile załatwimy ludzi jak najszybciej, to wtedy będziemy mieć więcej pieniędzy. I czasem jest tak właśnie, że nie popatrzysz na datę, czasem nie, nie popatrzysz, nie wiem, na płeć, czasem nie popatrzysz na, na przykład właśnie tak jak ja teraz w tym momencie na zdjęcie i potem wychodzi jak wychodzi. Ale tu widzę, że Selimonowa, Michami. Dobra. Tu się zgadza. Oni jak jadą tranzytem, to przeważnie, yy, przeważnie się wszystko zgadza. Dokumenty proszę. Zamierzam pracować. Malarstwo. A tu było, a tam, no to nie, ale mogę ci dać. Aha, nie chcesz, dobra. Aleksandra Michalson, dobra, kobieta Korista City. Data by się zgadzała. Jeszcze sprawdzimy H dwa R R C P dwa G, dobra. Praca trzy miesiące. A co ona tu powiedziała? dziewięćdziesiąt dni, dobra, ok, czyli tak. Tośmy sprawdzili, tośmy sprawdzili, tośmy sprawdzili. To mnie nie interesuje. Czyli tu podbijamy stempelek. I lecisz, babo, bo troszkę mi się śpieszy. Gdzie była bra brak data zgadza? A Boże. Czyli mi się wydaje, że będzie dupa z tego dzisiaj. A miał być taki fajny odcinek. A to jest właśnie to. Wracasz po czasie i zapominasz, że tu trzeba na wszystko patrzeć. Dobra. Hanna, Hagenha, inżynieria. O. Inżynieria. Daj. Co to jest? Hmm. Hmm. Yy, praca dwa miesiące, a ona kilka miesięcy. Dobra.
Tu data się zgadza, więc to możemy odłożyć na Hagin. No i myślę, że nie ma sensu przyjmować e, następnych. Znaczy, niby pokazuje, żebym kliknął następny, ale już widać, że czas nie odpływa, więc nie... O, jakiś biskup? Tylko odwiedziny. dziewięćdziesiąt dni, odwiedziny trzy miesiące, okej. Okay. X D V U A A M cztery S R, dobra, to by się zgadzało. Peter Boiter, dobra, to by się zgadzało. Mężczyzna, data się zgadza, tu się data zgadza, odwiedziny trzy miesiące to się zgadzało, to ci mogę oddać, tu ci mogę podbić. Wyglądasz na zdjęciu podobnie, więc no teraz jakby się do tego przyczepili, to naprawdę. O, dobra, tranzyt. Kilka dni, dwa dni, dobra. Co jest? Zakolecie? Dzień pracy został skrócony z powodu ataku terrorystycznego. Twoja rodzina potrzebuje leków. Hmm. Mamy oszczędności, więc na wszystko trzydzieści trzy, trzydzieści, ogrzewanie dziesięć. My mamy teraz trzy dwadzieścia pięć, ogrzewanie dziesięć. Dobra, z racji tego, że mamy kasę, przeprowadźmy się do lepszego, do lepszego mieszkania. Dobrze, myślę, że to by było na tyle w tym krótkim odcinku, ale myślę, że był bardzo ciekawy. No i cóż, do następnego, trzymajcie się, cześć. I jak mówiłem, wracam do nagrywania, więc teraz postaram się, żeby już były te dwa odcinki dziennie.